Witajcie, miłośnicy grzybów. Dziś na grzybowym szlaku Mazury, a więc kraina pięknych jezior, pachnących sosnowych borów i niekończących się leśnych ścieżek. Jest 10. dzień lipca, ja jestem w okolicy miejscowości Swaderki, niedaleko Olsztynka, gdzie rosną tutaj przepiękne bory sosnowe. Ogólnie sytuacja pogodowa w tym regionie jest taka, że przez długi czas było tutaj sucho, natomiast siąpiący od kilku dni deszcz daje nadzieję mi na to, że być może znajdę w tym lesie jakieś kurki, może gołąbki. Prawdziwym hitem byłby siedzuń sosnowy, no ale zobaczymy, czy będę miał aż tyle szczęścia. Tak więc, drodzy widzowie, zapraszam na kolejną wspólną wyprawę, na kolejny grzybowy szlak, tym razem po mazurskich lasach. Prawdziwym hitem tego lasu jest przepływająca przez niego mała, spokojna rzeczka o nazwie Maróżka. Płytka, bardzo czysta, o takim właśnie wolnym, spokojnym nurcie, ale tworząca niesamowity klimat tego miejsca. Popatrzcie na kilka kadrów i zobaczcie, jak pięknie ta rzeka wkomponowała się w ten cudowny mazurski las.
No i mam na swojej drodze pierwszego gołąbka. Prawdopodobnie jest to gołąbek winno-czerwony, ewentualnie gołąbek wyborny, a może jeszcze jakiś inny. Wiecie, jak to z gołąbkami jest. Jest bardzo dużo gatunków podobnych do siebie. Jeśli ktoś zbiera gołąbki, to oczywiście najlepszą oceną tego, czy gołąbek jest jadalny, czy też nie, jest próba smakowa. Ja tego gołąbka nie będę zrywał, ale z przyjemnością go Wam zaprezentuję. Popatrzcie. W tym pięknym mchu taki śliczny jegomość sobie rośnie. Jest kolejny piękny gołąbek, prawdopodobnie też albo wyborny, albo winno-czerwony. Popatrzcie. Tak tutaj pięknie sobie w tym mchu wyrósł. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Ta cisza i spokój, ten piękny las, zielony mech. Żałuję, że nie mogę przekazać Wam tego wspaniałego zapachu boru sosnowego, który mi towarzyszy z każdym krokiem. Proszę, żebyście to spróbowali sobie wyobrazić, ale myślę, że w takiej scenerii nie będzie to aż takie trudne. Widać, że gołąbki w tym lesie ruszyły na całego. Ja osobiście rzadko zbieram gołąbki. Jeśli już, to najczęściej te w kolorze zielonym. Najchętniej gołąbka zielonawego. On jest taki charakterystyczny, ma na kapeluszu takie ciemnozielone łuseczki. Jest to gołąbek bardzo smaczny, ewentualnie gołąbki zielonowo-fioletowe, też bardzo je cenię. Natomiast co do w ogóle gołąbków, uwielbiam je spotykać na swojej drodze, bo mają piękne, przeróżne kolory, dodają temu miejscu takiego kolorytu, fantastycznego klimatu, dlatego bardzo się cieszę, kiedy je spotykam. Zobaczcie, jakie tutaj mamy cuda.
I tu kolejny gołąbek. No fantastycznie. Słuchajcie, te gołąbki wyglądają po prostu magicznie w tym zielonym mchu. No muszę wam to pokazać. Zobaczcie. Tu mamy jednego, ale prawdziwy model jest parę kroków dalej. Gołąbek. To myślę, że jest gołąbek winno-czerwony. No dobrze, słuchajcie, skoro tyle jest tutaj tych gołąbków, to może warto powiedzieć, pokazać, jak robić taką próbę smakową. Pokażę wam, jak ja to robię. Mamy tu pięknego gołąbka. Ja już go odciąłem mu trzon, także jest tylko kapelusz. To, co w mojej ocenie jest ważne, to warto robić próby smakowe na takich gołąbkach, co do których no, zakładacie, macie domniemanie, tak, że jest to gołąbek jadalny. Także nie na każdym spotkanym, ale na takim, który zakładacie, że jest jadalny. No ja robię to w ten sposób. Odrywam kawałeczek kapelusza, no i następnie gryzę kawałek. No i po takiej próbie, po takim przegryzieniu, przemieleniu w jamie ustnej gołąbka, no oceniacie jego smak, tak? Jeżeli jest łagodny, przyjemny, dobry, no znaczy, że jest to gołąbek jadalny. A jeżeli poczujecie taki piekący smak, a ja taki właśnie poczułem, więc nie jest to gołąbek jadalny. Źle go oceniłem, nie jest to gołąbek winno-czerwony. Może to być, zdaje się, że gołąbek wymiotny, też ma czerwony kapelusz. W każdym razie nie jest to gołąbek jadalny, a więc zostawiam go w lesie. Chodzę po tym wspaniałym, przepięknym lesie już koło godziny. Nie znajduję kurek na razie, a przyznaję, że miałem dużą nadzieję. Byłem tutaj przedwczoraj bez kamery w tym lesie z moją żoną na spacerze i znaleźliśmy no, kilkanaście w sumie takich pięknych młodych kureczek. No i miałem nadzieję, że dzisiaj, kiedy w ciągu tych dwóch ostatnich dni jeszcze mocno popadało, że będzie ich więcej, ale póki co nie natrafiam na żadną z nich. Choć przyznam szczerze, że będąc w tak pięknym miejscu, naprawdę małe ma to dla mnie znaczenie, czy ja znajdę dzisiaj Mnóstwo grzybów, czy mniej, czy w ogóle tak, to jest sprawa drugorzędna, bo po prostu cieszę się tym pięknym klimatem mazurskiego lasu i no, jest to prawdziwa uczta dla duszy, dla ciała, dla zmysłów. Także takie spacery po lesie to jest no, naprawdę coś wspaniałego. Kto chodzi, ten wie, a kto nie chodzi, no to serdecznie polecam. No i moi drodzy, w końcu mam złote klejnoty tego pięknego leśnego runa. Mam na myśli kurki oczywiście, pieprzniki jadalne. Na razie niewiele, znalazłem jednego i tuż obok jest kolejny. Także już prezentuję, bo kurkę każdy zna, ale moja radość wielka, więc dzielę się tym z wami. Tu mamy piękną kureczkę, a tuż obok jeszcze nie zerwana w swoim naturalnym, pięknym środowisku kolejny pieprznik jadalny. Mam nadzieję, że będzie ich tu więcej. Moi drodzy, uśmiecham się, bo znalazłem kolejne kureczki na mojej drodze. Są troszeczkę większe, w ogóle troszkę więcej jest ich tutaj w tym miejscu. Cieszę się, bo długo chodziłem po tym lesie, zanim je znalazłem, ale bynajmniej no, nie jest to czas stracony. Był to czas ładowania baterii, oczyszczenia głowy. Spacer w takim klimacie to jest po prostu no, coś niesamowitego dla ciała i duszy. Popatrzcie teraz na te przepiękne kurki. Kurki w tym zielonym mchu no, wyglądają fantastycznie. Tutaj jeszcze jakąś mamy. Ona jest dość duża, tylko przykryta mchem. No wspaniałe, wspaniałe pieprzniki jadalne, czyli kurki. Moi drodzy, zerwałem właśnie twarzą pajęczynę. No, żadna nowość dla kogoś, kto chodzi po lesie, normalna sprawa. Ale czy zastanawialiście się, co taka informacja może oznaczać dla grzybiarza? Otóż pająk wyplata taką pajęczynę od drzewa do drzewa, czy tam od krzaczka do krzaczka, średnio około godzinę czasu. Oczywiście zależy, jaka to odległość, no ale przyjmijmy, że jest to godzina. No i to dalej niby no, żaden przydatny news, natomiast jeśli dołożycie do tego informację, że pająk taką pajęczynę wyplata jedynie w nocy, no to jest już ważna informacja. Oznacza to, że przez minimum dzień nikt nie szedł tą ścieżką, którą właśnie wy podążacie. A jak wiadomo, no każdy grzybiarz lubi przemierzać ścieżki takie, którymi przez jakiś czas nikt wcześniej nie chodził.
Taka ciekawostka dla ludzi lubiących chodzić po lesie w poszukiwaniu grzybów. Zobaczcie na to, jaki piękny, leśny, zielony dywan. Moi drodzy, przechodzę właśnie obok ściętych sosen. Pada deszcz, jest mokro w lesie i powiem wam, że ten zapach to po prostu magia. Ojejku, jak to pięknie pachnie. Klimat lasu jest po prostu niesamowity. Moi drodzy, nie chce mi się stąd wychodzić, ale niestety na mnie już pora. Nie było dzisiaj może jakoś obficie grzybowo, ale było na pewno bardzo widokowo, klimatycznie, magicznie. Mam nadzieję, że choć cząstkę tego klimatu udało mi się Wam przekazać. Mam nadzieję, że choć trochę poczuliście klimat tych pięknych mazurskich lasów. Jeśli macie możliwość być na Mazurach i ochotę pochodzić po lesie w poszukiwaniu grzybów, to polecam również mój film z ubiegłego roku, właśnie z Mazur. Byłem wtedy w okolicy jeziora Pluszne, niedaleko miejscowości Pluski. No, są to też fantastyczne tereny. Było trochę grzybów, było bardzo widokowo, klimatycznie, także serdecznie zapraszam. Zostawię link do tego filmu w opisie, także jeśli tylko macie ochotę, to serdecznie polecam. A dziś, cóż, żegnam się z Wami i do zobaczenia na kolejnym grzybowym szlaku, pewnie już tym razem z moich ukochanych małopolskich, podkarpackich lasów. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć!